To bez wątpienia najbardziej niezwykły sposób łowienia ryb, w którym jako przynętę wykorzystuje się prawdziwe krokodyle. Wkłada się je do nory, a już po 2 minutach wypływają z niej w panice 2-kilogramowe sumy. Ale czy istnieją ryby, dla których krokodyle są zdobyczą? Poznajcie jego majestat, tygrysi Goliat. Dla tej ryby o zębach ostrych jak brzytwy krokodyle są jedynie lekką przekąską. Co najstraszniejsze, ten gigant może dorastać do 1,5 metra długości, przez co krokodyle uciekają na jego widok. Kolejna ryba, która potrafi żywić się krokodylami, to gigantyczny sum osiągający 3 metry. W najbardziej niezbadaną rzekę świata, Amazonkę, miejscowi rybacy opowiadają, że pod ich łodziami w mętnej wodzie czasem przepływają osobniki długie na 6 metrów. Ale najbardziej przerażające jest nagranie, na którym te sumy próbują zaatakować rybaków. W Amazon z każdego roku znika średnio 10 rybaków, i kto wie, może to właśnie gigantyczne ryby są za to odpowiedzialne. Niedawno na brzegach Amazonki znaleziono kamerę jednego z zaginionych rybaków, i jeśli masz odwagę, możesz zobaczyć, co zostało na niej nagrane. W internecie można znaleźć te materiały.